Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?
Witamy serdecznie. Stachu Konarzewski.
Maciek Cylupa.
Dzisiaj nie odważył się. <laughs> Ktoś widział naszą rolkę wczorajszą, to zobaczcie, bo fajnie wyszło. Słuchajcie, ja jestem głupi po dzisiejszym dniu.
Ja nic nie wiem. Znaczy dobra, dobra, przepraszam.
No.
Wiedziałem o Okarzecie, że sobie dobrze poradzi. I możecie wrócić do wczorajszego odcinka i to sprawdzić. To jest y, jedyna rzecz, która chyba się sprawdziła z tego, co powiedziałem. Tymek Wysocki za sterem e, Okażetów wie, co robi i jest pierwszy. I to tyle.
Słuchajcie, to żeby dziennikarsko zachować jakby tutaj profesjonalizm, to tak. Prowadzi po pierwszym dniu, po szesnastu wyścigach czy ośmiu flightach, prowadzi O K Z punktów dwadzieścia pięć. Drugie miejsce Sztorm Grupa punktów dwadzieścia pięć. I trzecie miejsce
Mowi Yacht Club Stoczni Gdańskiej.
Mowi Yacht Club Stoczni Gdańskiej dwadzieścia sześć. Więc punktu do punktu lidera. I y, tam, tam jest wiele niespodzianek, będzie, przejdziemy zaraz do nich, ale y, musimy jakby odszczekać hał, hał, wszystko co mówiliśmy wczoraj, bo się na tym się nie znamy, więc nie będziemy się chyba mądrzeć za bardzo. Yy, tylko nie wiem, kto się zna.
Kto się zna w takim razie?
Ten format jest tak brutalny i tak, niespo, nie, tak nie, nieprzewidywalny. Yy, przecież idealne warunki wiatrowe, można powiedzieć. Fajny wiaterek, nie wiem, dziesięć dwanaście węzłów, osiem, tak? Super wiaterek, w miarę stabilny, piękna pogoda, więc yy, równe warunki i są takie numery, których nie jesteście w stanie chyba logicznie wytłumaczyć, o co tu chodzi.
No właśnie, więc może najpierw oddajmy głos no, liderowi, Tymkowi Wysockiemu, sternikowi, nowemu, którego to był w ogóle pierwszy dzień na R S-ie, na wodzie i w pierwszej lidze i prowadzi. Ze mną jest Tymek Wysocki, lider swojego zespołu i lider po dzisiejszym dniu. O K Z Olsztyn na pierwszym miejscu. Tymek, jak wrażenia? To jest w ogóle twój pierwszy dzień na R S-ie i pierwszy dzień w pierwszej lidze i w ogóle w formacie ligowym. Co ty robisz, chłopie?
Tak, dzięki za miłe słowa. Wybraliśmy się tu nową ekipą, trochę eksperymentalnie i zamierzaliśmy pływać bardzo bezpiecznie. Opłaciło się, w późnym etapie wyścigów nadrabialiśmy i dało nam to zwycięstwo na ten moment, po dzisiejszym dniu.
Trzy jedynki, dwójka, trzy, cztery to są te lepsze miejsca, ale macie też siedem i sześć. Duże rotacje na czele, zresztą jesteście na remisie ze Sztorm Grupą i na trzecim miejscu Mowi. Dalej troszkę już więcej punktów. Jaka taktyka na jutro?
No jutro, skoro coś działało, to czemu to zmieniać? I jutro będziemy robić to samo.
Full gas. Powodzenia.
Tymek, ty na niego stawiałeś, gratuluję. Wykazałeś się wiedzą i wyczuciem.
Znaczy nie byłem taki odważny, żeby go wytypować w pierwszej trójce.
No nie.
To, to zdecydowanie nie byłem taki odważny.
A, a kto miał wygrać według ciebie?
Według mnie miała prowadzić Sztorm Grupa.
Nie.
Nie, Iskra.
Nie. Nie, nie.
Sztorm Grupa, tak.
Ty typowałeś Garland, przyjacielu. Ja typowałem Iskrę.
Ale Sztorm Grupa miała być trzecia, jest druga, więc blisko.
Storm Grupa. Julka Schmidt ze swoim bratem na dziobie.
No właśnie.
E, dziewczyny walczą o awans do Ekstraklasy. Na razie na remisie pierwsze miejsce. Posłuchajmy, co Julka powiedziała po dzisiejszym dniu.
Julia Schmidt, niespodziewanie jednak druga. Jak wrażenia z tego miejsca i w ogóle po dzisiejszym dniu?
Wydaje mi się, że dobrze pływaliśmy w załodze, właśnie nie jesteśmy w same dziewczyny e, z nowym dziobowym.
No, no właśnie.
E, finalnie wydaje mi się, że bardzo dobrze się zgrywamy, wszystko wychodziło nam tak, jak zaplanowaliśmy. Oczywiście było dosyć sporo problemów technicznych podczas wyścigów. Miejmy nadzieję, że jutro ta passa się utrzyma.
A jak się z bratem żegluje?
No nie pierwszy raz, uważam, że jest super. Dobrze się dogadujemy. Tak jak w sumie przez całe życie, także bez problemu.
Słodko, pasuje do waszego flow ekipy.
Zdecydowanie pasuje i dla, e, dla sprostowania zdjęcie z serduszkiem ułożonym rękoma to był pomysł Filipa, a nie nasz.
Dziękujemy za to oświadczenie.
Słuchajcie, trzecie miejsce. Rewelacja dzisiejszego dnia. E, Majka Remizewicz z dziewczynami Movie Woman Sailing Team Yacht Club Stoczni Gdańskiej. E, I nie mamy wywiadu z nimi. Nie chcemy im przeszkadzać, że flow, złapały jakieś takie flow.
Są takie radosne na brzegu.
Są radosne, pełna radość i to im wychodzi. Dzisiaj miejsca, powiem tylko tak, siedem, zaczęło z siedem. I pamiętam na brzegu mówię, dziewczyny, zróbcie coś, bo będzie przykro. No to zrobiły. dwa, jeden, dwa, cztery, dwa, cztery, cztery.
Najrówniej oprócz pierwszego wyścigu pływająca dzisiaj ekipa, bez dwóch zdań.
Mega. E, jeśli jutro nie zrobią jakiegoś, jakiejś dziwnej wolty, to cel, cel osiągnęły i się utrzymają. Czwarte miejsce Niesulice. Obserwowałeś ich dzisiaj na wodzie?
Tak.
Ja obserwowałem dwa wyścigi. Wystartowali z lewej, przyszła prawa zmiana, wystartowali z prawej, przyszła lewa zmiana. <laughs> I tyle w temacie.
No, dla wielu załóg tak to dzisiaj wyglądało.
Tak.
Jakby.
Dzisiaj nie było reguły, że tylko pięć wydaje.
Nie.
Dzisiaj trzeba było czujnie pływać po całej trasie. Czwarte miejsce Niesulice, punktów trzydzieści. Navigo.
Piąte miejsce U K S Navigo, punktów trzydzieści jeden. Tylko jeden, jeden więcej.
I dwa wygrane wyścigi.
Tak.
Zwróćmy uwagę, no, wyścig numer dwa i wyścig numer osiem. Więc yy, to, co mówił wczoraj Przemek, ty, ty, Przemek Tymoszuk, zwany Tymkiem, wczoraj na, na, na konferencji, się potwierdza.
Tymek, Przemek.
Złapali chłopaki jakieś, jak, jakiś rytm, jakiś flow w tym składzie i
Tak. Są pewnie w pierwszej części tabeli.
wygląda to, że kryzys jest daleko za nimi i dyskusja o utrzymaniu w lidze jest w ogóle bezpodstawna.
Na ten moment. Zobaczymy, co będzie jutro.
Na ten moment, chociaż yy, zaraz pogadam o całej tabeli. Yy, piąte miejsce yy, Navigo, szóste miejsce Białołęka, panowie w garniturach. Kto widział wczoraj zdjęcia Białołęki, tam polajkujcie, bo tam, tam Paco Lorente ich ubiera. Fajnie wyglądali, prawie jak Alex Thompson.
A jak nie, to na, na Facebooku jeszcze można nadrobić, można zobaczyć.
To chyba najmniej równie pływająca załoga, jeden pięć jeden osiem dziewięć jeden siedem cztery. Ale średnia wychodzi na szóste miejsce.
Tak. <laughs>
Za nimi Slawa. Ja o Slawie nie powiem nic. Nie widziałem.
A ja powiem, ja powiem, że bardzo się cieszyli. Zwłaszcza z ostatniego wyścigu.
Mhm.
Ostatni wyścig w swoim, swojej grupie wygrany. Bardzo duża radość na pokładzie. Robił jakiś tam swój progres. Nie pływają jeszcze równo, ale no jednak dwa dzisiaj wygrali wyścigi. Raz byli trzeci, raz byli drudzy, więc mają już te miejsca wyżej.
Początek był słaby, ale potem to ta forma wróciła, więc na razie fajne siódme miejsce. Ósme miejsce, słuchajcie, Port Mechelinki. Początek fatalny, siedem cztery, dyskwalifikacja, czyli false start. Potem już było lepiej, cztery dwa jeden, dwa pięć. No.
Mieliśmy pytania, dlaczego Mechelinki dostały de- dyskwalifikację.
No.
To dostały dlatego, że zaliczyły kontakt z innym jachtem i złamały bukszpryt. To tak w skrócie.
A, okej. Czyli tak, czyli tam swoje tak zwane D N F wycofały się po, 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 pewnie po, po kontakcie. Ósme miejsce Mechelinek to im na razie nie zbliża ich do strefy awansu, chociaż tam są mocne zmiany. Dziewiąte miejsce onboard na remisie punktowym z Mechelinkami. No i co ty, co o Oli Malzackiej powiemy?
No, ty oceniałeś szansę Oli wczoraj bardzo wysoko.
Tak.
Nie myliłeś się w wyścigach, w których prowadziła, zresztą po dwóch flightach rzeczywiście prowadziła. Natomiast, no niestety, kolejne dwa wyścigi, ja myślałem, że to jest błąd Sapa. W międzyczasie porozmawiałem z Olą, nie, to nie był błąd Sapa. Dwa razy dziewiąte miejsce i
osiemnaście punktów w wyścigach, doskonały wynik.
no dużo, dużo.
<laughs> Ale to jest jakby początek, zobaczymy, co jutro Ola pokaże. Ola tutaj na brzegu, udało mi się złapać ją gdzieś w połowie dnia. Mega zajarana tym pływaniem, mówi, że bardzo fajnie, dużo się uczy, inny format, fajne, super. Zadowolona była, więc myślę, że energia jest kwestia trzaskania się tylko, moim zdaniem.
Potwierdzam.
Dziesiąte? Wow.
I K P Warszawa. Tak, jesteśmy w szoku.
Paweł Kalota, pozdrawiamy pana komandora.
Podobno najlepszy komandor, zresztą no tutaj po prostu zostawimy to członkom klubu, żeby to powiedzieli. Konrad I K P Warszawa, zajmujecie dziesiąte miejsce. Jesteście na razie bezpiecznie nad strefą spadkową. Jak się z tym czujecie? Po prostu.
Dobrze, ale staramy się na chłodno podchodzić do każdego wyścigu. Nie patrzyliśmy dużo na sytuację w tabeli, żeby skupić
Słuchajcie, I K P Warszawa odbija się z tej strefy spadkowej, na razie dziesiąte miejsce w regatach, punktów czterdzieści. Punkt za nimi.
A może, może jeszcze na sekundę wróćmy do onboardu, bo e, o nim zapomnieliśmy.
No.
Dajmy się Kasi Harc wypowiedzieć.
A, była Kasia.
Tak.
To Kasia Harc i onboard.
Kasia Hart, jak wrażenia z żeglowania z Olą Melzacką?
No super, wiadomo, Ola to jest naprawdę wysokiej klasy zawodnik, także bardzo fajnie, że mamy okazję być z nią na wodzie, uczyć się od niej rzeczy, które gdzieś tam po drodze swojej kariery się nauczyła. Fajnie, że jesteśmy też z Cypkiem. Cypek też jest zawodnikiem klasy czterysta siedemdziesiąt, także fajnie nam podpowiadają tam o trymie foczka, trymie żagli, tam dzielimy się ze sobą swoimi przemyśleniami. Atmosfera jest super na łódce, tak naprawdę rozpędzamy się powoli, aczkolwiek jednostajnie, także jutrzejszy dzień jest nasz.
Kilka wyścigów lepszych, ale kilka też gorszych, może trochę stabilniej, co?
No, taki generalnie jest plan, wiadomo, żeglarstwo no, po stabilnych miejscach przynosi dużo z korzyści, aczkolwiek warunki dzisiaj były bardzo trudne i to widać po całej tabeli wyników. Dużo żeglarzy ma wtopy, ma lepsze miejsca, tak naprawdę wszyscy się tam ciągle mieszamy, punkty są ciasne, także myślę, że dzisiaj też był trudny dzień, to warto podkreślić, zmiany, dużo zmian wiatru, dużo zmian, jeżeli chodzi o kąty, także to też było dzisiaj niełatwe do ogarnięcia.
Dzięki.
Dzięki.
Słuchajcie, teraz jedenaste miejsce.
Największe zaskoczenie.
Znaczy, pff, dla mnie rozczarowanie. Iskra, Gdynia, tylko dwa razy w trójce dzisiaj.
Ciężko szukać pozytywów w ich wynikach, tak naprawdę.
No, nie wiem, co nie zagrało, nie udało mi się złapać, uciekli, może pojechali tak zwany reset, więc miejsca sześć dwa, sześć trzy i potem sześć pięć, sześć siedem, więc w ogóle to nawet się nie łapie gdzieś blisko czołówki, więc jakiś mega duży problem. Nie wiem, czy te warunki im nie pasują, czy po prostu coś jest z załogą, nie ma Kasi, może Kasia Barabasz coś tam wprowadzała takiego, co, co tutaj brakuje, nie wiem.
Czego nie ma.
Spróbujemy ich rano o to przepytać. Na razie lampka się świeci kontrolna, bo trzeba uważać. No i za nimi,
Ale oni są jeszcze w te, o tej dobrej sytuacji, że awansują i mają na tyle dużo zbudowaną zaliczkę, że obecnie mają, e, mają pozycję do awansu.
tak?
Proszę tutaj potwierdzenie.
O, mamy ranking. Tak, na razie są na miejscu trzecim, ale to do rankingu wrócimy, bo, bo tam jest, jest ciekawa sytuacja w rankingu.
Do rankingu jeszcze wrócimy.
dwunaste miejsce, słuchajcie, żeby mi przedłużać, Garland. Zaczęli ładnie.
I to już nie jest lampka, to już jest naprawdę reflektor czerwony alarmowy.
Znaczy Garland ma, słuchajcie, jest na dwunastym miejscu i ma sześć punktów straty do, do Iskry, a do strefy medalowej ma punktów straty dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden.
To jest naprawdę już dużo. I oni nie muszą być w trójce, żeby awansować do, do, do ekstraklasy, ale na pewno to dwunaste miejsce nie jest miejscem, które im daje awans na ten moment. Początek mieli niezły, nawet byli na czele, ale potem jakaś pasa siedem, dziewięć, pięć, siedem. Myślę, że muszą to sporo wyjaśnić dzisiaj na, na brzegu. Tam Marcin Spałek, Spajki ma urodziny, więc ten prezent mu chyba dzisiaj za bardzo nie wyszedł. Najlepszego Spajki, trzymamy kciuki za jutro. Posłuchajmy, co Marek Stańczyk w żołnierz, żołnierskich słowach powiedział o tym dzisiejszym dniu.
Marku, macie swój skład, nie macie falstartów, co nie działa?
Jest czasem taki dzień, że gdzie się nie popłynie, to nie wydaje. No, jakoś, zwłaszcza na początku, słabo mi się pływało w tych warunkach, gdzie tego wiatru nie było widać, bo trasa była tak blisko brzegu ustawiona. Ale generalnie po prostu nie, nie, nie ma tego flow, który powoduje, że gdzie nie popłyniesz, to, to jest dobrze. Nie do końca dobrze prowadzimy tę łódkę w niektórych momentach i wtedy już takie jakby wpadnie takie mm, zniechęcenie i, i może przez to nie ma właśnie tych dobrych decyzji później, bo powinniśmy zdecydowanie lepiej pływać i mam nadzieję, że to dzisiaj był ten zły dzień i że mimo wszystko my jutro parę miejsc podskoczymy, bo taki jest, taka jest konieczność.
Nie męczę cię dłużej. Dzięki.
trzynaste miejsce, Flota Gdynia, remis punktowy z Garlandem. Co tam u Kuby Witachefta? Twój kolega.
E, nie był dzisiaj specjalnie rozmowny. E, zresztą, no ciężko się dziwić. Trzynaste miejsce w tabeli to nie jest miejsce, do którego nas przyzwyczaili. Nawet w Gdyni, w której ostatnio poszło im gorzej, nie poszło im aż tak źle.
czternaste miejsce Odyssey. E, roller coaster jak zwykle u nich. Trzecie, dziewiąte, pierwsze, ósme. E, brak stabilizacji, jakieś przy-, przypadki. Na razie czternaste miejsce, które nie pomaga im w walce o utrzymanie się e, w pierwszej lidze.
Niestety, to będzie zdecydowanie za mało.
Etisoft piętnaste miejsce, czyli ich miejsce. Oni wszystkie regaty kończą na miejscu piętnastym, czternastym, szesnastym.
Tak. Nigdy nie są ostatni, zauważ.
Nie, nie to nie są ostatni, tak.
E, o, oczywiście mamy na myśli regaty, bo, bo dwa ostatnie miejsca.
Ale popatrz, gdyby nie dwa, popatrz, gdyby nie osiemnaście punktów w ostatnich dwóch wyścigach, bo zajęli ostatnie dwa wyścigi <laughs> dziewięć dziewięć. <laughs> Gdyby odjąć osiemnaście punktów, to byliby w granicach dziesiątego miejsca.
No tak, i to, to byłby bardzo dobry dla nich wynik, nawet powiedziałbym, że zaskakująco, niesamowicie dobry.
Niesamowite. szesnasty P P J K, Anka Weinzicher jednak nie wniosła yy, tego czegoś, co oczekiwała od niej załoga, jak wczoraj mówiła na konferencji.
Tego czegoś. Nie ma.
Yy, nie ma. Nie ma, nawet nie ma przebłysku.
Jest trzecie od końca,
Jest, słuchajcie, pięć osiem pięć, sześć sześć dziewięć cztery osiem, nawet nie było miejsca w trójce, więc trudno mówić o tym, że, że coś nie wychodzi, coś ma nierówno, tego po prostu jest, jest równo, ale źle. E, więc y, konieczna jest szybka akcja, żeby to się uratować. Punktów pięćdziesiąt jeden.
ale dopiero na dole tabeli moim zdaniem są dwie, dwa takie absolutne rozczarowania. Pierwsze to jest Yacht Club Sopot dwa, nikt się nie spodziewał ich na drugim miejscu od końca, natomiast oni mają punktów pięćdziesiąt dwa również, więc no, tracą tylko jeden do P P J-ki, jeden do Etisoftu i cztery do Odyseja. Natomiast na samym dnie jest Hals Gostynin i oni kontynuują ten swój marsz na dno tabeli w tej rundzie od drugiego wyścigu tak naprawdę, bo poza pierwszym wyścigiem, gdzie byli czwarci, czyli takie powiedzmy miejsce nawet no, w środku stawki bardzo dobre nawet można powiedzieć, mają dziewiąte, ósme, dziewiąte, ósme, ósme, dziewiąte, dziewiąte.
Tak, sześćdziesiąt cztery punkty to jest dwanaście punktów straty do miejsca siedemnastego.
Czyli przedostatniego.
Przedostatniego. Yy, sytuacja jest absolutnie fatalna. Yy, tam coś, coś musiało po prostu w głowach yy, zagotować. Tam musi być brak komunikacji na łódce, brak współpracy, tam wszystko, nic nie wychodzi. Yy, są takie dni, że nic nie wychodzi. Natomiast yy, no, yy, jeśli się nie obudzą, yy, no to jeśli się nie, jeśli się nie obudzą, słuchajcie, to sytuacja będzie taka, że zaczniemy od tyłu, dobra?
Przechodzimy płynnie do, do rankingu.
Spadają w tej chwili Etisoft czternaście punktów w rankingu, P P J K dziewiętnaście, Odyssey jednak dwadzieścia dwa, Sopot dwa, dwadzieścia trzy.
I uwaga, Yacht Club Sopot dwa i zaledwie dwa punkty wyżej od nich jest Hals Gostynin, dwadzieścia pięć punktów, którzy dzisiaj przez długą, długą część dnia tkwili w strefie spadkowej.
I teraz jak patrzę na tą tabelę, to tak, Has, żeby podskoczył wyżej, musi zrobić jutro bardzo dużą pracę. Natomiast Sopot ma tam tej straty, te są niewielkie, tam są punktowe straty o parę miejsc do góry. Jeśli Sopot mieści o dwa miejsca, to Gostynin, to Gostynin spada, więc Gostynin musi jutro naprawdę przypilnować walki, bo myślę, że Sopot dwa jutro popłynie wszystko, co może, a Jarek Racki pokazywał z chłopakami, że potrafił pływać w, w środku tabeli, nawet w czołówce tabeli, przy zwałaniu miejsca w pierwszej szóstce, więc myślę, że tutaj będzie ostra walka.
To jest pozamiatane.
I K P Warszawa na razie bezpiecznie nad nimi, dwa punkty przewagi nad Gostyninem na miejscu trzynastym. No i nad nimi już teraz komfortowa przewaga, pięć punktów przewagi, gdzie? siedem punktów przewagi na strefę spadkową dziewczyny z Mowi. Jak tego jutro, przepraszam bardzo, nie zepsują, to utrzymają się w lidze.
Bardzo ładnie powiedziałeś. I tego im życzymy, bo jakby to jest, jest wielka zmiana wśród, wśród dziewczyn.
Wszystkim życzymy, ale
Dzisiaj jak rozmawialiśmy z nimi rano z Adamem z Media Teamu, to było zupełnie inne nastawienie jeszcze wczoraj na treningach i to widać, i to jest super. No i może pójdźmy do miejsca jedenastego. U K S Navigo też komfortowo. trzydzieści dwa punkty, to jest osiem, dziewięć ponad
to się nic nie wydarzy raczej.
nad strefą spadkową.
Widać, nie widać, ta Gdynia, której popłynęli dobrze i teraz ten Szczecin to jest potwierdzenie ich formy. To jest ich miejsce w tej chwili. Gdyby płynęli tak cały sezon, to moglibyśmy myśleć nawet o tym, że walczą o strefę awans, e, e, awansu. A na czele tabeli po dzisiejszym dniu, słuchajcie, prowadzi Sztorm Grupa. Nie Iskra, nie Onboard tylko i nie Garland, tylko Sztorm Grupa, która była czwarta przed tymi regatami w rankingu.
No tak.
Prowadzą punktów pięćdziesiąt osiem, na razie oczywiście. Drugie miejsce Onboard, mimo tego słabego występu dzisiaj, punktów pięćdziesiąt sześć. Na remisie z Iskrą pięćdziesiąt sześć i na remisie z Iskrą z Niesulicami.
pięćdziesiąt sześć? Na remisie z Niesulicami pięćdziesiąt sześć. No i dopiero dużo dalej Garland Gliwice.
Więc jest tam jest. I Garland ma straty pięć punktów do tej strefy e, top cztery awansującej, więc znowu z tego komfortu, z tego co wczoraj mówili, że są raczej spokojni, pływają równo i są pewni siebie, już nie są pewni siebie. Te pięć punktów trzeba nadrobić, czyli pięć pozycji nad Niesulicami, nad Gdynią, nad Onboardem, bądź siedem nad, nad Sztormem. To nie jest proste zadanie, bo się zakopali trochę punktowo, więc jutro będziemy obserwować sporo walkę i pogoń Garlanda. Mechelinki dzisiaj jakby nie, tej sytuacji nie wykorzystał Strusiu. pięć punktów straty do Garlanda. Moim zdaniem to już jest nie do odrobienia.
Będzie ciężko. Naprawdę będzie ciężko.
Słuchajcie, kto typował według naszych wskazań? Przepraszamy.
E, no, znaczy inaczej. Wróćmy, e, wróćmy do, do podium. No, z moich typów zgadza się jeden na podium, ale nie w tej kolejności, o której e, mówiłem.
No.
A u ciebie?
E, U mnie się zgadza onboard na drugim miejscu.
Nie, nie, to w, to w sezonie. To nie, nie, nie liftujmy sobie tak.
A, tutaj. To nie, nikt mi się nie zgadza. Żaden z tych, których typowałem, nie jest w czołowej, w czołowej ósemce. Więc moja trójka nawet nie jest w czołowej ósemce, więc mam taką prośbę do was. To Szymon Jabłkowski zawsze mówi, że on typuje i żebyście nie brali tego pod uwagę, to ja powiem tak samo. Ja się nie znam, <laughs> nie bierzcie pod uwagę moich typów. Po prostu po dzisiejszym dniu yy, mamy doła, jeśli o to chodzi. Jutro zaczynamy yy, o dziesiątej, yy, kończymy późno jutro. Yy, ktoś chce zobaczyć jutro wyścigi na live'ie, to postaramy się zrobić jutro wyścig finałowy na live'ie. Yy, coś mi mówi, że ten wyścig finałowy będzie decydował o tym, kto awansuje, bo to się wszystko jutro przemiesza. Mogą być spore emocje. Dzisiaj zrobiliśmy test wieczorem z, z Kasią, poszliśmy na wodę, zrobiliśmy transmisję z jednego z wyścigów.
Możecie dalej obejrzeć na Facebooku.
Jest transmisja, bardzo fajnie tu sieć działa, więc będzie mi fajnie jakoś, więc nastawcie się jutro około siedemnastej pewnie, może szesnasta trzydzieści live z wyścigu finałowego i zobaczymy, kto jutro awansuje do Ekstraklasy i kto w końcu spadnie.
Nie typujemy.
Nie, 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 nie.
Nie, nie próbujemy, nie.
Nie bawimy się w takie rzeczy.
Okej. <laughs>
Dzięki, Stachu.
Dzięki, Maćku.
Miłej nocy dla was. Widzimy się jutro.
Do zobaczenia.
Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?